Gliwice, godzina 19.
Dzień dobry.
Tak robi się YouTube na Śląsku, moi drodzy. Idziemy odwiedzić człowieka, który w niepozornym warsztacie prowadzi jeden z popularniejszych kanałów o
W Polsce.
Zapraszam, zapraszam.
mecha.
Myślałem, że pojechaliście. Mówię, no tak, mówili, że przyjadą, przyjechali, popatrzyli, pojechali.
Nie no, jesteśmy. Tak, żeśmy zwiedzili tutaj okolice po prostu, nie?
Aha, aha.
Cześć Adaś.
Cześć, zapraszam.
Siemanderko, ale ty tu masz fajnie. Tego nie widać na filmach.
Siema, kurczę. Fajnie, że w końcu się udało. Po całym tygodniu nie widzenia się.
Eluwinka.
Siema. Siema, siema. Jesteśmy.
Tego nie widać na twoich filmach, jak to tak naprawdę wygląda, a to wygląda, powiem wam, jak
Pięknie.
To jest ciężko pokazać, ciężko jest to pokazać.
Ale tutaj się wszystko zmieniło, ja muszę powiedzieć.
prawdziwa,
Od tego czasu, znaczy to stoi gdzie stało. Bo tego się nie da ruszyć, tak?
No bo tego się nie da przesunąć.
To się nie da, chyba że razem z garażem. Ale...
No to się przemieściło, zamieniło się miejscami, stolik z tym.
Tak, stolik, na którym żeśmy grzali.
Tak.
No i jest tokareczka, tak?
Tak.
Tokarynka, tokarnia. No i to ci taki trochę mniejszy tłum. Tak się, tak...
No jest delikatna, no nie jest taki pewnie odlew solidny, łoże.
Trochę, ale troszeczkę, ale nie, no zobacz, tutaj takie te stężenia są ładne. Mogę dotknąć?
delikatna tokarka.
Możesz. Ale nie no, fajnie się robi. Już takie cięższe roboty tutaj toczyłem dla kolegi. Tylko to było oczywiście na tym dysku, który mi padł, ale przepraszam, przepraszam. Gdzież to jest? To już takie trochę grubsze tematy. No i to na tym się elegancko robi, nie?
Wytoczekiem jakimś fajnym?
No to tylko zgrubnie jechałem właściwie, bo góra jest już na gotowa, ale środek jeszcze będzie potem wytaczany, nie?
Mhm.
No i całkiem fajnie, co tak jechałem po 3 mm w środku. A to jest 120 średnica, no to już...
No spoko. A co tu jest uchwyt 200? 200? O kurde, nie, no rzeczywiście.
No.
No tak, bo musimy mieć przelot, tak?
No.
Przelot jest ile? 40?
52.
O kurczę, to jest...
To jest też fajny bajer, nie?
A tu też jest 52?
No tutaj nie wiem, nie mierzyłem w sumie.
Chyba nawet trochę więcej.
Ale... No nie, no tak na oko w sumie patrząc z tej strony.
Trudne pytania zadajesz.
O, i to jest właśnie rzeźba artystyczna, to jest właśnie to co mi się podoba, właśnie. To jest o to chodzi.
Element wystroju.
Żywicą zalać i wiesz.
Element wystroju.
Nie no, to ja tam mam taką rzeźbę artystyczną, tylko akurat ją przeciąłem na pół.
To u nas też, nie?
Bo to było razem z tym to było, o.
To mi przypomina Krzyśka Tłumik, nie wiem czy ci pokazywałem.
<laughs>
Od motoru. No.
Fajnie, fajnie. A i to jest ten cały puls synergiczny.
No, ale to jest takie, kurczę, bardzo okrojone. Tu praktycznie nic się nie da ustawić. Synergia jest tylko dla materiału, raczej dla tego, dla mig mag, nie?
Mhm.
Bo miałem też tego ideala, co testowałem. To tam wszystko ustawiałeś sobie. Jak miałeś MMA, to wybierałeś nawet jaką elektrodą chcesz spawać. No i tam te grubość blachy i tak dalej. Ci dobierało te niby parametry takie, jakie on tam widział, nie?
Znaczy, ale synergia na elektrodzie to tak chyba raczej to też działa? Ja się nie słyszałem.
No wiesz, no to jest też kwestia...
Znaczy do Migomatu to słyszałem, że są takie rzeczy.
No tak, no ale to jest też tak, że ci jakby dobiera parametry, nie?
Mhm.
Właściwie można powiedzieć, że to jest tak, jakbyś sobie zapisał parametry jakiś tam. Ktoś popróbował i mówi, te są najlepsze i je po prostu zapisał, nie?
Takie oprowadzenie zrobię, bo tego nie widać na filmach. Tu jest spawalnia. Tu jest szlifiernia narzędziowa. Tutaj za Maćkiem jest teraz stanowisko do wiercenia
Już się przesuwam. To jest wiertnia.
wiertnia. Natomiast wiertnia stoi na hydraulicznym zgniataczu palców.
Przy okazji z modułem krawędziowego gięcia.
Z modułem krawędziowego gięcia. Wyginałbym. Idziemy dalej. Tu jest magazyn.
Recyklingu. To jest dział recyklingu.
Magazyn. No to dopiero będzie szło do recyklingu. Dobra, tu jest jeszcze maszynownia z kompresorownią powietrza.
Kompresor.
Tam jeszcze przechowują gazy pod ciśnieniem. I tu też widzę. Dobra, czyli gazy przechowujecie w dwóch miejscach.
Jeszcze tam jest gaz, gdzie maska wisi.
A faktycznie przeoczyłem.
Tylko jest zamaskowany tlen.
Przeoczyłem, bo tutaj jest szatnia. To jest szatnia i jeszcze widzę, że są jakieś spryskiwacze, czyli dział higieniczny
A to jest jeszcze kotłownia, tak?
i kotłownia.
Tak.
Aha.
Faktycznie. Dobra, idziemy dalej. Tutaj jest centrum obróbcze CNC pionowe.
Jeszcze ten, przegapiłeś stanowisko pilarza tam na dole.
A tak, tutaj jest...
Stanowisko pilarza. Oj, przepraszam, tu się przygotówki robi, ale to jest taki workflow po prostu, że tutaj detal wjeżdża, jest cięty, obrabiany następnie tutaj, ewentualnie tam jest jakieś dodawanie
Przygotówki tu się robi.
Tam już jest montaż.
elementu, tam jest montaż, ale jeszcze może coś wrócić do spawalni, to tak trzeba się stąd obrócić.
Zależy kto robi.
Stąd obrócić się trzeba w tą stronę. Strasznie mam wąski kąt w tej kamerze jak na ten twój warsztat, wiesz? Przydałoby się GoPro. Tu jest tokarnia generalnie. Tokarnia jest imponująca. I zwłaszcza narzędziownia też jest imponująca. Powiem szczerze, że No tu leży pewnie trochę pieniędzy w płytkach. Idziemy dalej. Tutaj jest magazyn elementów złącznych. Tutaj mamy narzędzia do tychże elementów.
Nie no, to za osłonę szanuję. U mnie jest identyczna.
<laughs>
Także naprawdę...
Pamiętam ten wjazdy na Seweryna Tokarza, jak toczył bez osłony, więc osłona tutaj jest.
Tak.
Niech się nikt nie przyczepi. Cudowne jest to urządzenie, wspaniałe. Idziemy dalej. Oczywiście o wszystkim są filmy na twoim kanale, prawda?
Tak, tak, właśnie tu masz studio. Tu jest kamera.
Tu jest studio, tutaj ten. Fajna kamera, chciałbym taką mieć, wydaje mi się niezła. Ja wszystko handicapem biedny. Dobra, to dalej mamy magazyn elementów złącznych, ale wbrew pozorom ty tu masz cholerny porządek. Mnie by na taki porządek stać nie było, bo ja jestem bałaganiarz mega. Kolejna wiertarnia. Po co ci dwie wiertarki?
Bo ta jest mała i ją mogę wrzucić do bagażnika, jak jadę do kogoś mu pomóc w robocie.
Bo ma dwie ręce.
A tamta jest duża, którą w sumie też czasami wrzucam do bagażnika, ale ma tę zaletę, że ma stożek Morsa wyjmowany, bo tu jest tylko B16, więc tylko uchwyt nabijesz, a tam możesz wiertło na stożku Morsa, rozwiertak założyć na przykład. No i jest wyższa, nie? Wyższa, ma więcej przełożeń.
No tak, to zdecydowanie jest większe.
Widać warsztat typowo słowiański, kwas chlebowy, tak jak trzeba.
Kwas chlebowy.
Nie jakaś tam imperialistyczna Coca-Cola. Wymysły.
Kapitalistyczne.
Tak.
Tfu!
Tfu!
Tfu! No.
Prywaciarze, tfu!
No i tutaj jest bohaterka ostatniego twojego filmu, jeśli tylko nie wrzuciłeś coś do tego czasu.
Tak. Nie, nie wrzuciłem nic.
No, to jest owa Zosia.
Zosia, tak zwana Zosia, no.
Zocha. Jak się sprawuje Zocha?
No na razie ją tylko zdążyłem rozpakować. Bo
Moja żona, Zofia!
ostatnio cały czas robiłem spawanie.
Spawanie. Czy ty mnie nie próbujesz z tym spawaniem wygryźć z internetu? Może?
Gdzie tam? Ty masz filmy instruktażowe, mam bardziej testy urządzeń.
Dobra, dobra.
Chociaż może jakiś instruktaż się zdarzy.
Dobra.
Ale moim zdaniem tego nigdy za dużo, bo każdy coś tam powie ciekawego i sumując to wszystko, można się coś dowiedzieć.
Tego nigdy za dużo. Idziemy dalej. Tu jest biuro. <laughs> Nie no, maszyna pewnie jest z tego obsługiwana.
Tak, dokładnie.
Chyba że masz tu internet.
Niestety z telefonu tylko. No niestety maszyny nie uruchomię, bo wziąłem kabel do innej maszyny.
No. Natomiast jest to imponujące. No, trochę odwiedziny na spontanie, jakbym wiedział, że tu w końcu wylądujemy u ciebie, to też bym ci wziął jakieś fanty. A tak to... No cóż.
Można tak stać i podziwiać sprzęt.
No i interpretować konstrukcję.
Interpretować.
Interpretować, co jest do czego i jak to działa. I to mówi, że to jest na tych siłownikach jest tutaj kompensowana ta przeciwwaga, tak?
No tego to nawet ja nie wiem. Przeciwwaga, no.
A to jest jakoś... Jak to jest w ogóle sprzężone? Z czymś?
Nie jest sprzężone, jest tylko reduktor i on upuszcza, jak się naciska siłowniki, to wzrasta ciśnienie i on upuszcza wtedy.
Okej. Będziesz betonem zalewał, czy innym tym? Czy nie?
Na razie nie wiem, co będę robił. Na razie to wiesz, jak muszę ponagrywać filmy, bo jest dużo pytań, jak to działa, jak jest nowe, czy trzeba coś z tym robić. No nie jest to to, co kupiliście, a cena jest bardzo zbliżona.
Kto kupił? Ja? Nie.
Zdobyliście, można powiedzieć. Przy tej cenie to się mówi zdobyliście.
Pozyskali.
Pozyskaliśmy, tak.
Fajnie to masz, podoba mi się. Taki man cave.
Ja ci muszę podesłać ten kanał tych ruskich. Zarąbisty. Mają właśnie garaż. Coś chyba, tak sobie myślę, tylko oni mają bardzo szerokokątną kamerę, więc ciężko ocenić, nie? Ale wiem, że mają dwie tokarki obok siebie, plus jeszcze mają frezarkę, więc to faktycznie to jest około 6 metrów? Czy 5?
Co, długość garażu?
Tak.
No bo ja wiem.
5,5 metra, 6 metrów?
Bo ja go tak co tydzień rozpycham trochę hydrauliczną rozpierarkiem.
Aha, rozumiem. I tak pyk, pyk, pyk.
No i co jeszcze tu ciekawego ma?
Trochę perspektywy.
Ale to...
Żurawia, o, żuraw.
Żuraw, tak. Jak w Gdańsku żuraw, tak. Zabytek techniki. Ale prawidłowy.
Nie no, bez tego przy tym co ja robię, to nie ma szans.
Nie no, to jest mocunek.
No nie no, bo on był tutaj, ale jak się okazało, że budowałem to, to się okazało, że jest za niski.
Ja wiem.
No więc trochę go spiętrowałem na maksa, ile się dało.
Pyk, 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 pyk. A jakby tak szyberdach zrobić w garażu?
No jakby taki był otwierany, jak na stadionie dach, nie?
Jak na samochodzie takie namioty są, na terenówkach, takie wiesz, do spania.
Też, no.
Mieszki. Nie no, bardzo mi się tutaj podoba. Klimat jest. Zresztą na to jestem chyba nie pierwszy raz, chyba trzeci czy czwarty?
No. Albo, no trzeci bym tak strzelał.
No, trochę czasu minęło, ale trochę czasu minęło. To stało jak stało, ale tutaj był właśnie ten, cośmy testowali na grzewnicę.
No to był ten stół, który tu przesunąłem, a tu stała ta malutka tokareczka.
Tak. Tak, LD550 to chyba było, tak?
No to jeszcze Nutol był.
A no tak.
Nie, już nie sprzedawany u nas chyba nigdzie.
Mhm.
To wygląda.
Oczywiście, no wiadomo, frezarka robi jak najbardziej wrażenie, ale więcej jej jest.
Na razie robi tylko wrażenie, no jeszcze nic nie robi poza tym.
Jest większa.
Bo co się biorę za robienie osłon, to co chwilę ktoś coś mi wymyśla innego.
Osłony? A po co komu to potrzebne w ogóle?
No nie wiem, dużo ludzi.
BHP?
Nie, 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 takie osłony. Nie chodzi o moje bezpieczeństwo, tylko bezpieczeństwo maszyny. Osłony prowadnic i śrub.
A.
Tam moje bezpieczeństwo. <laughs> Człowiek się zagoi, a maszyna się zepsuje, to musisz sam naprawiać.
No tak. Człowiek się zagoi.
W ogóle teraz jesteśmy na kanale u Adama.
Tak, jesteśmy na kanale.
Dosłownie, dosłownie.
To jest kanał...
Wszedłem na kanał.
To jest jego kanał YouTube. On teraz wszedł na swój kanał, do swojego kanału.
Znaczy do swojego kanału.
Do swojego kanału.
Ja jestem w swoim kanale, no.
On jest w swoim kanale.
I w swoim żywiole.
No.
Nastąpi przekazanie. O!
Proszę bardzo.
Dzięki.
Stworzenie ten.
Tylko nie wypij od razu wszystkiego.
A to jest emulgon, czy co to jest?
To jakaś emulsja, jakiś olej emulsyjny, nazwy nie znam. Ale na razie stoi mi w tokarce, ja rzadko, wiesz, używam.
Aha.
I jeszcze mi się nie zepsuł.
Byliśmy dziś z odwiedzinami u Adama Maszynotwora, na którego kanał zapraszamy. Bardzo dużo CNC, obróbki skrawaniem, trochę spawania, w którym próbuje mnie wygryźć, ale to dojedziemy go potem. O, a to jest Maciek z konkretnego vlogu.
Tak, przy okazji. Ja bardzo dziękuję za emulsję,
On...
Nie ma problemu, nie ma problemu.
bo to jest... Przyda się.
Na zdrowie, smacznego.
Doszło do przekazania oleju do skrawania.
Dziękuję bardzo. Tak jest. Oleju. Tak jest. Specjalistycznego.
Będzie skrawane.
Będą wióry leczyć.
Dobra, wracamy do Częstochowy. Czeka nas jeszcze kilka kilometrów. Miłego dnia.